Gościniec Radia Września 93,7. 3,7.
Dzisiejsza rozmowa będzie prawdziwą perełką, a w zasadzie perłą samorządu. Tomek Szternel, witam Państwa, a moim gościem jest skarbniczka powiatu Beata Matuszewska. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No to rozwińmy tę myśl. Pani Beato, zajęła Pani drugie miejsce w rankingu Skarbnik Samorządu 2020. To jest wyróżnienie przyznawane w ramach Ogólnopolskiego Kongresu Perły Samorządu organizowanego przez Dziennik Gazetę Prawną. Jak to się stało, że Pani wzięła w nim udział?
Tak naprawdę to zgłoszono zostałam przez pana starostę i mojego pracownika głównego księgowego. No jak się okazało, wskoczyłam na drugie miejsce. Chciałabym tylko przypomnieć, że już w roku ubiegłym też już był ten konkurs, też startowałam, byłam na miejscu czwartym, czyli teraz naprawdę takie wielkie wyróżnienie jest dla mnie, że z miejsca czwartego wskakuje się na podium i to od razu na drugie miejsce.
Jest progres.
Jest progres, tak.
Ja powiedziałem konkurs, Pani też go tak traktowała, czy jednak bardziej jako zabawę?
Znaczy bardziej może nie tyle jako zabawę i jako konkurs. Po prostu przedstawione zostały wszystkie czynności, które są wykonywane przez skarbnika, jaki to jest skarbnik i tak dalej, te wszystkie inne rzeczy, co się w ogóle dzieje w wydziale. Natomiast no, gdzieś to zostało doceniane i to bardzo wysoko.
Ten konkurs jest podzielony na kilka kategorii. Pani, z tego co wiem, znalazła się w kategorii powiatów powyżej 60 tysięcy mieszkańców.
60 tak, tysięcy mieszkańców.
Jak dużą konkurencję Pani miała?
Trudno to dookreślić. To było niestety w tym roku online, jak Państwo wszyscy wiecie. Była tak naprawdę podawana tylko pierwsza trójka. Ja znalazłam się na drugim miejscu.
Konkurs online, czyli jak? Jak wyglądał?
No, podane były strony, na których można było bezpośrednio oglądać w ogóle perły samorządu, które trwały przez 2 dni. Pierwszą godzinę, znaczy godzinę wcześniej przed ogłoszeniem wyników były tematy samorządowe, które też czynnie uczestniczyłam online. No potem było ogłoszenie, poszczególne kategorie, podawane zostało oczywiście od trzeciego miejsca. No i na końcu były powiaty powyżej 60 tysięcy. Ja znalazłam się na drugim miejscu. No już tutaj uprzedzę na pewno pytanie, nie znam konkurenta pierwszego, bo w tych wszystkich emocjach to na sali nikt już nie zwrócił uwagi, kto jest pierwszy.
To pytanie rzeczywiście miało paść, czyli nic nie wiemy o zwycięzcy.
Nie, prawdopodobnie tak, jak wczoraj wyczytałam, to jest powiat białostocki bodajże, ale nie chcę tego potwierdzać, będzie ogólnokrajowy ranking przez Gazetę Prawną opublikowany.
Jakiś niedosyt, że nie udało się wygrać, czy absolutnie nie?
Absolutnie nie, to jest coś, co daje mi większą motywację do jeszcze lepszej pracy i mam nadzieję, że za rok, jak nie drugie miejsce, to może być pierwsze miejsce, ale ja zawsze powtarzam, wygrywa najlepszy.
Że za rok? Zgoda. Pani czuje się taką alfą i omegą samorządu?
Nie, to jest wszystko, na to wszystko trzeba zapracować, tak? To jest ciężka praca, która jest wykonywana przeze mnie przez już 30 lat i nie czuję się alfą. Po prostu jestem bardzo osobą, która jest oczytaną osobą, jestem tak, bardzo zaangażowaną w swoją pracę, bardzo skrupulatną, przestrzegającą wszystkich przepisów i tu niektórym to się może nie podobać, ale taka jest prawda i niestety w moim zawodzie wykonywanym, który wykonuję od 14 lat jako skarbnik, typowo skarbnik, to jest chyba dla mnie najważniejsze, żeby uchronić się od wszystkich innych rzeczy, a przede wszystkim od dyscypliny finansów publicznych.
Powspominajmy troszeczkę, jak pani trafiła do tego samorządu. Wiem, że nie od razu, to była trochę dłuższa droga.
Tak, ja bezpośrednio nie trafiłam. Co prawda pierwszy miesiąc pracowałam w Komendzie Wojewódzkiej Policji, jeszcze w paszportach, które potem przechodziły pod urzędy rejonowe. Wiadomo, w 90. latach urzędy rejonowe podlegały pod urzędy wojewódzkie. No i potem przekształcone zostały w powiaty, czyli od 99 roku. Wtedy pracowałam w wydziale paszportowym. Wydawałam paszporty, przyjmowałam wnioski i z rokiem 99, gdzie wcześniej podjęłam studia już wyższe, trafiłam do Wydziału Finansowego i ta ścieżka tak do tej pory się pnie.
Starostwo powiatowe we Wrześni kiedy się pojawiło?
W 99 roku.
Od razu na stanowisku skarbnika?
Nie, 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 to nie było tak. Jeszcze w styczniu trafiłam do Wydziału Finansowego i potem po kolei pierw główna księgowa, potem były reorganizacje, zostałam naczelnikiem Wydziału Finansowego, pełniący funkcję głównego księgowego od razu tego wydziału i w 2007 roku zostałam powołana na funkcję skarbnika powiatu.
Praca w samorządzie bez względu na szczebel, czy to gminny, powiatowy, czy jeszcze wyżej wojewódzki, nie jest łatwa. Pani często choćby na sesjach Rady Powiatu jest zasypywana pytaniami, ba zdarza się nawet, że zarzutami. To nie jest łatwy kawałek chleba.
Nie, tak naprawdę to jest bardzo trudny kawałek chleba. To nie jest praca 8 godzin dziennie, to jest praca powyżej 8 godzin. Nieraz powoduje to, że trzeba pracować też w weekendy. Może tego nie widać, bo wiadomo, że siedzimy za biurkami, czy to w domu pracujemy. Jest to bardzo trudne. Zresztą wszystkie moje dziewczyny, które pracują w wydziale, mogą to samo powiedzieć. To jest 14 osób, które pracuje nad całą realizacją budżetu tylko w moim wydziale. Oprócz tego są księgowe oczywiście na zewnątrz. I naprawdę dla każdej jest tyle pracy, że to jest nie do przerobienia.
Pani rozumie to, że radni powiatowi, zwłaszcza ci opozycyjni, są coraz bardziej dociekliwi, że nie wszyscy pozytywnie oceniają panią, oceniają realizację budżetu?
Nie mogę tego zrozumieć, dlatego że ja rozumiem, że jeśli radny przychodzi jako początkujący radny i ma propozycję z mojej strony przejścia może jakiegoś szkolenia, zapoznania się z budżetem i tego nie skorzystają. Natomiast zadawane są pytania na sesji Rady Powiatu, no nie bardzo dla mnie nieraz zrozumiałe lub takie, które dokładnie wynikają z dokumentów, które otrzymali. No to jest dla mnie rzeczą bardzo przykrą, że No nie zaglądają nawet do tych dokumentów, a pytania są po prostu no ni z owąd tak po prostu rzucone.
Jednemu z radnych zagroziła nawet pani procesem sądowym. Zorientowani wiedzą, o kim mówię, na jakim etapie jest ta sprawa?
Może nie tyle, że zagroziłam, to znaczy złożyłam w tej chwili, zostanie złożony pozew do sądu, dlatego że radny nie skorzystał z ugody, czyli z przeprosin publicznych, co to zrobił. Natomiast uważam, że jestem w takim wieku i ze takim stażem pracy, że nie można sobie pozwolić, żeby ktoś nas obrażał, używając takich określeń, które naprawdę z jednym z tłumaczeń można powiedzieć, że jestem złodziejem, tak, bo używając określenia kreatywna księgowość w negatywnym tego stopnia znaczeniu, no to jest wprost powiedziane, tak. I w tej chwili no, jest szykowany pozew do sądu.
Czyli co, wychodzi na to, że jest pani pamiętliwa, że nie można przy pani rzucać słów na wiatr?
Nie, to znaczy tak, ja nie jestem nie tyle niepamiętliwa, tylko zwracam szczególną uwagę na to, czy te zarzuty są naprawdę dobitnie atakujące daną osobę, tak? I nie mogę sobie pozwolić na to, bo proszę zobaczyć, jaka by była moja reakcja innych ludzi, jeśli ja bym zrezygnowała z pracy z urzędu, chciała poszukać pracy, to każdy powie, no niestety, no zgodziła się na to, co powiedzieli, tak? Nie zgadzam się z tym, co zostało w moją stronę rzucone słowa i to niejednokrotnie i nie tylko ten jeden zarzut. Natomiast czy jestem pamiętliwa? Nie, wiele rzeczy ja nie pamiętam. Drobnych rzeczy nie pamiętam, natomiast tą sprawę to jest jedyna sprawa, którą naprawdę zapamiętam do końca.
Nieczęsto mamy okazję gościć panią w naszym studiu, więc zapytam tytułem małego wyprzedzenia, jaki będzie przyszłoroczny budżet?
Bałam się tego pytania.
Bo prace nad nim z pewnością już się rozpoczęły, prawda?
Tak, rozpoczynają się. To znaczy tak, nie mamy jeszcze żadnych wytycznych tak ministerialnych. Trudno tutaj powiedzieć, co będzie. Natomiast wiemy, jakie są założenia. No, wiemy, że najniższa krajowa wzrasta. Inne po prostu postanowienia, które muszą wejść z dniem 1 stycznia, muszą już być zaplanowane. Myślę sobie, że budżet zostanie skonstruowany i na pewno zostanie zrealizowany dobrze, jak i ten roczny i przyszłoroczny budżet. Będą na pewno jakieś po drodze korekty tego budżetu, bo muszą nastąpić, choćby to, że ten rok 2020 też nam wskazał to, że nie wszystko to, co by się chciało zrealizować ze względu na pandemię, mogło być zrealizowane. Nie wszystkie dochody, które mogłyby wpłynąć do budżetu, nie wpłyną. To już cały, cały kraj o tym mówi, że udziały w podatkach nie wpłyną od osób fizycznych. Też w powiecie wrzesińskim to nastąpi. Natomiast są pewne rezerwy, które można będzie pokryć i myślę, że przyszłoroczny budżet, znaczy nie zakładam złego budżetu, tak? Nie chcę powiedzieć, że będzie źle czy dobrze. Ja jestem bardziej tak w tej chwili, bardziej optymistycznie do tego podchodzę, że Zróbmy, realizujmy i korygujmy na bieżąco. Zawsze można z czegoś zrezygnować, tam gdzie brakuje. Wiem, że tych pieniędzy zawsze będzie za mało, no ale mam nadzieję, że będzie dobrze.
Tego się trzymajmy. Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim gościem była skarbniczka powiatu. Nie będzie dużym przekłamaniem, jeśli powiem perła samorządu, Beata Matuszewska.
Dziękuję Państwu bardzo, pozdrawiam wszystkich.
Gościniec Radia Września 93 i 7. 3 i 7. 93 i 7. Radio Września. Najlepsze polokalne.